Dawaj.
Kochani, dziękuję Wam serdecznie, że udało się znaleźć księdza Rafała i tutaj spełniamy tą obietnicę, bo wielu z Was obiecało, że jak na księdza Rafała wyleje wiadro wody, to przekaże ofiarę na budowę kościoła.
Ja swoje powiem. Ja później powiem swoje.
Więc ksiądz Rafał się tutaj poświęca, czego się nie robi dla budowy kościoła i teraz czynimy powinność.
Proszę bardzo. Nie tym. Dobra, lecimy. Lany poniedziałek.
Brawo! Brawa dla księdza Rafała, że się poświęcił.
Ale... Kochani, ale jeszcze jedno. Ja czytałem komentarze pod naszym transmisją mszy świętej i były takie tam teksty, że jeżeli ja jeszcze postaram się oblać księdza Andrzeja, to ofiarność będzie dwukrotna i trzymam za słowo.
Uwaga!
Wesołych świąt wam życzymy, szczęść Boże!
Nie lękajcie się!
Pozdrawiamy.
A my do przodu.